Hej, witam Was ponownie w kolejnej transmisji na żywo następnymi figurkami, którymi Wam za chwilę zaprezentuję. No to co? Mamy tutaj torsy w kolorze Sand Blue, który ma nadruk z przodu i z tyłu. Tak to się prezentuje. Jest to tors, który występuje w Ninjago. To jedyny tors i on tylko występuje w Ninjago, w zestawie z Ninjago, któryś chyba z ogrodów Ninjago, tych takich dużych zestawów. Jest to tors, który ma na sobie napis Galidor. Czy są dzisiaj na scenie, że to tak zapytam, osoby, które wiedzą, co to jest Galidor? Dobra. W takim bądź razie to jest jeden tors. Ja tutaj do tej pary, bo ona była troszkę inna, do tej pary dołączyłem tors tego samego koloru, ale bez żadnego nadruku. Tak oto się on prezentuje. Nie miałem szczególnego pomysłu, jak to tu sparować tą parą, ani też nie mogłem znaleźć tego drugiego torsu. A powiem wam, że wtedy, kiedy kupowałem ten tors w tym danym sklepie, było ich 3 sztuki, ale jakoś tak się nie zastanawiałem nad tym, że będę sobie po dwa takie same kupował. A i zostałem z tym torsem, jaki właśnie mam. Tak zastanawiam się, czy nogi nie powinny być granatowe, a nie czarne, no ale na razie zostawiłem to tak, jak jest tu zaprezentowane. No to co? To już co to z tym, że Galidorem, moi drodzy? Galidor, link oczywiście w opisie filmu. Galidor to seria. Seria zestawów, tam były wypuszczone tylko 20, jeżeli dobrze policzyłem. Około 20 zestawów, które zostały wypuszczone w 2002 roku, czyli na początku tego wieku. I z tego, co gdzieś czytałam, to seria ta się po prostu nie powiodła, nie udała się. Nie została ona po prostu przyjęta na rynku.
I wcale się chyba trochę nie dziwię, że nie została przyjęta na rynek. Bo jakby tak zerknąć na tego linka, którego wam dałem w opisie filmu i popatrzeć, jak wyglądają te zestawy, to trochę dość dziwnie. Jakieś takie zabawki nielegowe. Jakieś tam łączenia, można przełączyć, jakoś tam łączyć i tworzyć własne konstrukcje, jakieś takie dziwne postacie, straszydła, tak powiedzieć, albo jak zwał, tak zwał. W takim razie, jeżeli chodzi o tą serię, trochę dość dziwną, no to ona się nie udała, nie przyjęła się na rynku, no i po prostu znikła. To jest ponoć jedna z najgorszych serii w LEGO, najgorszych zestawów, to tak się powtórzę. No ale cóż, było, minęło, poleciało. No my dalej będziemy nagrywać. Tutaj przypomnę, mamy tors właśnie z serii Ninjago. W tej serii występuje z napisem Galidor, czyli takie małe przypomnienie tejże serii. A jakże jakiegoś fana tej serii, tego co tutaj jak widać mamy. W takim bądź razie ja już powoli kończę, będę powoli kończył. Przypomnę oczywiście o lajkowaniu, komentowaniu, zapraszaniu. I życzę wszystkim miłego wieczoru. Do zobaczenia w następnym odcinku, w którym znowu będę emitować coś na żywo. Do zobaczenia.